Muszę się do czegoś przyznać. W spisie lektur Karola nie ma współczesnych, młodych artystów, albo nie ma ich wielu, bo w sumie chyba tylko dwóch. Dlaczego? Ja jako nauczyciel czekam, aż pewne formaty, pewne postawy się trochę przegryzą w czasie. Chodzi o to trochę jak z lekarstwem, czyli trzeba je wypróbować, trochę musi minąć czasu, żeby wiedzieć, że można je aplikować. I dlatego ja nie aplikuję zbyt współczesnych, awangardowych postaw, rzeczy, które jeszcze się nie sprawdziły, nie zostały zweryfikowane, bo nie wiem, jak one zadziałają. Ale wśród tych młodych artystów jest postawa, która jest godna szacunku i której weryfikować nie muszę. To jest postawa, którą prezentuje Mikołaj Długosz w swoich publikacjach, między innymi Pogoda ładna, aż żal wyjeżdżać i Real Photo. W spisie lektur Karola znajdziemy książkę Pogoda ładna, aż żal wyjeżdżać. O Real Photo jeszcze sobie pewnie kiedyś porozmawiamy. Jest to książka, która jest złożona z archiwum zdjęć pocztówkowych z PRL-u. Krajowa Agencja Wydawnicza zlecała fotografom zrobienie pocztówek w różnych miejscach. Fotografowie mieli kilkadziesiąt zasad, które powinny być na pocztówce zawarte, między innymi kolor, między innymi uśmiechnięte osoby, między innymi połączenie architektury starej z nową i tak dalej, i tak dalej. I ci fotografowie jeździli po Polsce i fotografowali miejsca, które mieli zapisane do sfotografowania, na przykład Kępno, dworzec autobusowy. Byłem na spotkaniu z Mikołajem Długoszem, tak go poznałem podczas promowania tej książki we Wrocławiu i między innymi Mikołaj spytał, czy znamy jakieś miejsca z tych książek, z tych zdjęć. I ja powiedziałem, tak, znam to miejsce. To miejsce to jest miejsce, w którym ja spędziłem całe dzieciństwo, jeżdżąc na wakacje latem z babcią i z rodzeństwem. To jest jezioro Dadaj, ośrodek PTTK na Mazurach. I właśnie pod światłem tych kolorowych daszków siedziałem i męczyłem schabowego albo mielonego, bo byłem niejadkiem, a moje rodzeństwo już się wesoło kąpało nad brzegiem na pomostach. Jak zobaczyłem to zdjęcie, wszystko wróciło, wszystkie wspomnienia. Bardzo Wam serdecznie polecam. Ta książka jest naprawdę wnikliwą, dokumentalną rozprawą o czasach PRL-u, o estetyce PRL-u, o kompozycji w fotografii, o rzemiośle fotografa. Pogoda ładna, aż żal wyjeżdżać. Mistrzowska książka Długosza. Polecam serdecznie do ściągnięcia razem z innymi pozycjami fotograficznymi w spisie lektur Karola. Link pod filmem. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.